Cześć, witajcie moi kochani bardzo, ale to bardzo serdecznie w ostatnim epizodzie z Assassin's Creed Valhalla. Ja wiem, że tytuł sugeruje, że to jest finał gry, ale nie, jeżeli ktoś tu przyzna finał gry, wybaczcie, to nie jest finał gry. Spędziłem w tej grze 51 godzin, jak przed chwilą widzieliście, i wciąż w tej grze nie zrobiłem wszystkiego, nawet więcej. Nie jestem nawet pod koniec gry, jestem, no może nie w powijakach, jakbym powiedział w powijakach, to bym przesadził, bo sporo się udało zrobić. No ale to nie jest tak, że ja zostało mi tam do raszowania 3 misje na krzyż. Ja nawet za bardzo nie wiem, jak mam tą grę skończyć. W sensie wiem o tym, że trzeba zrobić więcej rzeczy niż tylko przejść wszystkie misje podboju Anglii, więc mamy tam sporo rzeczy do zrobienia. Ale w gruncie rzeczy jest tu dużo różnych rzeczy do zrobienia.
Before I'm spotted. The Longhouse is a good place to start.
Ja się świetnie przy tej grze bawię, bo ona zawsze jest przyjemna i zawsze fajnie do niej się wraca.
To search for Kuno.
I te bicie tych stworków jest dla mnie, znaczy stworków, tych Anglików jest dla mnie bardzo przyjemne, ale wciąż czuję takie coś, że to jest gra, która strasznie mnie zmęczyła tym wszystkim. W sensie mam wrażenie, że to jest za duża gra dla mnie. W sensie jak kiedyś myślałem, że nie ma czegoś takiego jak za duża gra, no to myliłem się. Jakby to jest za duża gra. Ta gra jest po prostu za duża dla mnie. Za dużo rzeczy, za dużo zawartości, za dużo misji, za dużo rodzajów misji. Czuję się taki przytłoczony po prostu. Jakby chciałem tą grę już skończyć i powiedzieć sobie, okej, udało mi się tą grę skończyć i teraz mogę jakby przejść do czegoś nowego, a tu mógłbym ciągle, ciągle, dzień w dzień siedzieć dalej, ulepszać, zmieniać, rozdawać punkty. Tego czegoś jak zdolności w ogóle nie używam. W ogóle. W ogóle nie używam. Mapa. No już dużo mapy odkryliśmy, ale tu cały czas nieodkryta jest. Tutaj też sporo rzeczy do zrobienia. Chociaż nie, chwilę. To jest chyba jakiś... Aha, to jest dodatkowy region. Tutaj widzę, że coś jeszcze jest, a nie wiem, czy to nie jest tak, że ja tego nie odkryłem po prostu. No ale coś tam gdzieś mogę połazić, nie? To jest... Sporo już porobiliśmy, ale to jeszcze nie jest wszystko. I to nie jest koniec, więc pewnie 20-30 godzin pewnie na spokojnie jeszcze bym to wtopił. Dodatkowo jeszcze to nie jest koniec gry, kiedy zrobisz cały wątek Eivora, bo żeby skończyć grę chyba trzeba popłynąć na lokację, która jest poza tą mapą, czyli jest coś jeszcze więcej niż tylko ta mapa. Więc jest tego dużo. Tego bardzo dużo. Mogę strzelać sobie, okej. Aha, bo w tej grze się tak wbiło. Bo się odzwyczaiłem od tej gierki. Więc jest tutaj sporo rzeczy do zrobienia. Powiem szczerze, że tak robię wam takie podsumowaniowy odcinek, ponieważ trochę tej gierki odpocząłem i nawet no, mam ochotę w nią grać, ale wiem, że jest to tyle dużo gier, że wolę sobie ją odpuścić i po prostu skupić się na innych gierkach, no bo po prostu ile można w jedną grę grać.
I jeżeli ktoś z was lubi to, co tutaj gdzieś pokazywałem i spodobało wam się, jak ta gierka wygląda, to kupcie tą gierkę. W sensie naprawdę to jest kawał dobrego tytułu. Jeżeli nie jesteście graczami, którzy grają w różne gry, tylko lubicie zamknąć się w jednym tytule, no to jest ten świat, który możecie eksplorować setkami godzin. To jest naprawdę rozbudowana gra akcji z elementami RPG i no można się w tym nieźle odnaleźć. Natomiast dla ludzi, którzy chcą poznawać fabułę, no to pewnie skłamałbym, gdybym powiedział, że ta gra nie ma fabuły, ale pewnie niewiele bym skłamał, bo fabuła jest tu szczątkowa. O ile na początku rzeczywiście byłem zainteresowany tym, co się tu dzieje, to teraz mam wrażenie, że nawet autorzy nie wiedzą za bardzo, co się dzieje i to nie jest zbytnio takie interesujące. To nie jest tak, że nawet autorzy nie wiedzą, co się dzieje w takim JRPG-owym widzeniu, że to nie jest tak, że to takie pojebane rzeczy się dzieją, że nawet autorom się nie śniło, co oni tu wykombinowali. To jest bardziej coś w stylu, że coś tam się dzieje, ale 20 godzin tu, 20 godzin tam, jeden quest fabularny, 10 godzin quest fabularny, 5 godzin quest fabularny, 20 godzin znowu gdzieś biegasz. Tak te misje są tak, nie wiem, co 5 godzin, co 3 godziny i tak naprawdę zamiast wiedzieć, o co chodzi w tej fabule, to trochę zapomniałem w ogóle, o co tu chodziło. Nagle po odbiciu całego terenu, a też nie, to nie jest tak, że tą grę maksuję w żadnym wypadku. Ja bardziej biegnę od punktu do punktu, a i tak gubię wszystkim wątek. Potrafiłem właśnie tak coś w stylu pomyśleć, że biegam, odbijam jeden teren, nagle gadam z bratem i ten brat mnie nie lubi. Ja trochę tak myślę sobie, dlaczego ten brat mnie nie lubi? W sensie, ja nie pamiętam, co się stało mu, nie? I później, a dobra, bo go porwali, coś mu się odjebało. Okej, dobra, ale co? Nie wiem co. Nie pamiętam już, nie pamiętam po prostu, nie? I to jest takie, tak tą grą jest cały czas, że po prostu co chwilę zapominasz tak naprawdę, co autor tutaj miał na myśli i zapominasz w ogóle, jaki był cel tej gry. To też dla wielu pewnie nie jest problemem, bo ta gra ma miodny gameplay, ale fabularnie to nie jest coś, co pochłania. Natomiast dzięki temu ta historia też jest taka dosyć luźna. W sensie, że przez to, że ten świat jest tak otwarty, to łatwiej to zrozumieć. Mam na myśli coś takiego, że gdyby ta fabuła była zbita, to prawdopodobnie w wyniku początek sagi? Ukończ prolog. Ja pierdolę, co? Dopiero ukończyłem prolog? Okej, czy ja właśnie dostałem achievement za ukończenie prologu? Ja pierdzielę. Okej. Co? Okej, to jakby jestem do 50 godzin, jestem dopiero prolog skończyłem. Wow.
Wow! O czym ja mówiłem, bo trochę mnie to wybiło z rytmu. Przez to, że ta gra nie ma takiej zbitej fabuły, która ci prowadzi za rękę, albo chociaż jest jakoś spójna, także rozbudowanie jest spójna, no to niezależnie w jakiej kolejności wykonujecie questy, to nie ma żadnego bólu, że tutaj to jest niemożliwe do zrobienia, bo ja już jestem w przodzie bardzo, tylko tutaj rzeczywiście to się wszystko klei, w sensie tak rozwodniona fabuła jest, że nie da się czegoś takiego, że jak spędzisz 20 godzin na robienie misji pobocznej, to nagle fabuła główna jest: o, jesteśmy początkującym stadem, a ty już masz 500 poziom. Tylko rzeczywiście ta gra jest tak zrobiona, że jeżeli zrobisz wszystkie questy wszystkie questy poboczne i wszystkie poboczne aktywności, na tyle, na ile się oczywiście da, i wrócisz do robienia questów głównych, to ta gra ci nie powie, o, teraz powinieneś dopiero się nauczyć używać sztylet, tylko ta gra ci powie, twój brat był tam i tam. I to jest niezależne od tego, gdzie ty byłeś, co robiłeś w ogóle i przez to też nie czujesz takiego okłamania w tej całej formule, ale z drugiej strony fabuła też nie pochłania mnie, przynajmniej mnie nie pochłania, pewnie dla wielu to może być ciekawe, ale dla mnie to jest po prostu nuda i Eivor jest bohaterem, którego ja nie rozumiem i który mimo, że ja mam jakieś wybory w dialogach, to nie, no, nic nie robią. Nic nie robią, kompletnie, nic nie zmieniają, więc nie ma jakiegoś większego problemu, żeby po prostu najlepiej to byłoby porównać, że ja bym pewnie teraz mógł tą grę zacząć od nowa, przeskipować wszystko, przeskipować i prawdopodobnie wiedziałbym tyle samo, więc no niewiele mi to dało, nic mi nie zapadło w pamięć. No ale cóż, no, nie każda gra musi być związana z fabułą, ale no miałem nadzieję, że gdzieś tam tą historia Wikingów mnie pochłonie, ponieważ jestem fanem tego serialu Wikingowie i tutaj niestety nie ma takiego Ragnara Lothbroka, tu nie ma takich, no oczywiście gdzieś tam pomiędzy spotkaliśmy jego synów, tam syna, na pewno syna jednego na pewno, ale ogólnie rzecz ujmując, niestety tak to wygląda, że ta fabuła nie jest nawet podobnie fabularyzowana, tylko to jest takie fantasy, w którym coś się dzieje i to może interesować, ale to nie jest jakoś wybitne. Natomiast z drugiej strony, kupując grę za, no nawet powiedzmy, żebyście kupili w premierowej cenie teraz, chociaż już na pewno jest tańsza, to macie grę na 100-200 godzin, prawdopodobnie cały rok moglibyście grać tylko w tą grę. Więc dla wszystkich tych, którzy lubią spędzać dużo czasu przy jednej grze i liczą godziny na złotówki, no to na spokojnie może wam wyjść, że za godzinę gry płacicie złotówkę w tej grze, jeżeli chodzi o premierową cenę, czy coś tego typu, no to jest ogromny tytuł, ogromny. 50 godzin i gra mi mówi, że prolog skończyłem, nie? Więc jakby to chyba wiele, wiele mówi na temat tej rozgrywki, <laughs> wiele mówi na temat tego, jak ja mało tu zrobiłem, a jednocześnie tak czuję, że jakby wyczerpałem ten temat, więc każdy może gdzieś tą gierkę skończyć na swoim etapie i wydaje mi się, że to nie jest, że w przypadku takiej gry to nie jest wstyd przed zakończeniem gry skończyć serię, bo tak samo jak w Personie 5 Royal ta gra pochłania ogromne ilości godzin, a jest tak dużo gier różnych do pokazania, że wolałbym się zabrać do innej gry.
Trochę zwlekałem, bo myślałem, że może do tej gry wrócę, ale postanowiłem, że tak, wróciłbym, chętnie bym pograł, ale jest sporo innych gier, które bym chciał pograć i po prostu fabuła mnie na tyle ciągnie, żebym chciał grać w nią dalej, więc pomyślałem, że odpuszczę sobie. Jeżeli ktoś z was lubi tak po pracy sobie pochodzić i pobić różnych przeciwników, pokonać jakieś stwory, bo tam też się walczy z mitycznymi stworami, to jest dobry tytuł. To jest naprawdę dobry tytuł i jest dopracowany. Na początku przy premierze miał swoje bugi, ale teraz jest sporo lepiej. I druga sprawa jest taka, że jest cały czas rozwijany, niedługo ma wyjść, albo niedawno wyszedł DLC nowy, to coś o druidach, więc pewnie tam kolejny content na kolejne wiele godzin. O, to jest długa gra. To jest naprawdę długa gra i jak ktoś lubi takie rzeczy, to bawcie się, czerpcie z tej gry, bo tu jest mnóstwo dobra. Ale jeżeli ktoś gra dla fabuły, no to tutaj fabuła jest... No, trzeba dużo, dużo sobie tutaj wyobrażać. O, dużo, trzeba bardzo kreatywnie tutaj podchodzić do tej gry i dużo tej grze trzeba wybaczyć, jeżeli chodzi o fabułę, a raczej skupić się na tym, co tu się dzieje, nie? Gameplayowo, co tu się dzieje. Więc tak. Wydaje mi się, że to jest spoko. Pewnie nie kupię kolejnego Asasyna. Na pewno nie kupię nowego Far Cry'a. Będę czekał, aż te gry zostaną przebudowane na jakieś fabularne gierki, bo to nie jest mój konik. Ja lubię gry z fabułą, ja lubię gry, które zajmuje 20-30 godzin i ja już czuję, że coś zrobiłem, a tutaj zrobiłem 50 godzin i czuję, że nic nie zrobiłem i czuję, że tak relatywnie do niczego nie dążę. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam was do innych serii na moim kanale. Cześć!